Partnerem Śląsknetu jest ProLiga Wrocław, rozgrywki piłki nożnej sześcioosobowej.
Punktualnie o siódmej zero zero ruszamy na drugi koniec Polski. Oczywiście po trzy punkty. Wszyscy zwarci i gotowi, jedziemy do Mielca.
Powoli zmierzamy już do Mielca, za niedługo powinniśmy być. Czekamy z utęsknieniem na to, kiedy Śląsk znowu zacznie grać w Ekstraklasie. No czekaliśmy na ten mecz dwa tygodnie niemal. Piłkarze dobrze, myślimy, że piłkarze dobrze się przygotowali. No i wraz z Adamem, który tutaj jest, który dzisiaj będzie też debiutował, będziemy wam chcieli skomentować to spotkanie, jak najlepiej nam się to uda. Jak ty, Adam, myślisz, jaki będzie wynik dzisiejszego meczu? Jak typujesz?
Nie chciałbym ferować dokładnego wyniku, ale liczę na dobrą grę, na dobrą grę wrocławian, taka jaka była w poprzednich spotkaniach, tylko żeby było to pociągnięte od pierwszej do ostatniej minuty, a wtedy o wynik będziemy spokojni.
Jak przewidywania co do meczu, Robert?
No ciekawe, bo to zawsze dwutygodniowa przerwa na początku sezonu to jest taki moment, który jest niewiadomą z punktu widzenia piłkarzy Śląska. Pewnie lepiej by było, gdyby mogli rozegrać mecz z Pogonią Szczecin. No ale wiadomo, że mecz musiał zostać przełożony. Na pewno pozostaje niedosyt po pierwszych dwóch kolejkach, bo ten dorobek punktowy mógł i powinien być, powinien być większy. Na pewno Śląsk ma dużo atutów, które dzisiaj może zamienić na trzy punkty. Może, ale chyba do końca nie musi, bo no, Stal będzie chciała po tych trzech meczach bez zwycięstwa też na pewno na własnym stadionie, własnym kibicom pokazać się z dobrej strony.
Jak pan ocenia dzisiejsze spotkanie w wykonaniu Stali Mielec i Śląska Wrocław?
Dla mnie lepsze spotkanie, przynajmniej w pierwszych dwudziestu minutach, rozgrywał Śląsk. Natomiast Śląsk nie udokumentował tego strzeleniem gola, a Śląsk jest taką drużyną, która swoją przewagę musi udokumentować strzeleniem gola. Dla mnie dzisiaj Stal Mielec w ciągu całego meczu była drużyną bardziej dojrzałą, która miała plan na ten mecz i lepiej go realizowała, dlatego wygrała mecz.
Kto dzisiaj byłby ym, zawodnikiem meczu, w pana opinii?
No wydaje mi się, że Koki Hinokio, który tak naprawdę jest piłkarzem, który nawet jak Stali Mielec nie idzie, to daje taki sygnał i ma w sobie coś takiego, co, czym zaraża pozostałych piłkarzy. Też chyba kluczowy moment to jest te dziesięć minut po przerwie, kiedy tak naprawdę dwa ciosy, które Stal Mielec, yy, którymi uderzyła Śląska, no tak zachwiało Śląskiem, że Śląsk to tak przebudził się dopiero jak już było po meczu.
A jakaś recepta dla Śląska na poprawę w, w następnych meczach?
Dla mnie, jeśli chodzi o Śląsk, to problemem jest mentalność, bo Śląsk dobrze zaczyna mecze, tylko tak naprawdę nie potrafi zagrać dwóch równych połów, nie potrafi utrzymać swojej przewagi i nie potrafi udokumentować jej golem, więc to jest problem Śląska Wrocław.
No to Śląsk nie zagrał znowu dwóch równych połów, Śląsk nie potrafił zagrać równo, było dobre piętnaście minut, potem zjazd, jeśli chodzi o grę Śląska, strata bramki przy końcu pierwszej połowy. Nie wyglądało to zbyt dobrze, no znowu są błędy bramkarza, znowu powtarzają się w sumie te same błędy, które były we wcześniejszych meczach. No i co? Typowaliśmy, że może być zwycięstwo, że to jest idealna pora na to, no ale niestety nie ma zwycięstwa, jest porażka i to dość smutna. No i wracamy do Wrocławia bez punktów niestety.
Widzę, że Kacper taki mało ożywiony po meczu. No nie ma co się dziwić, w piłkę grała tak naprawdę tylko Stal Mielec. Śląsk był dzisiaj tłem dla, dla swoich rywali. Trener Magiera ma dużo, dużo pracy i duże pole do analizy, żeby, żeby poprawić i przygotować swój zespół do następnych kolejek, bo jeśli się nie wygrywa ze Stalą Mielec, to ciężko myśleć o punktach w następnych, z innymi rywalami. Ale patrzymy mimo wszystko z optymizmem w przyszłość, a teraz czekamy na pyszne jedzonko.
No co by tu wielkiego powiedzieć. Ten dzień chyba w ogóle źle się zaczął dla Śląska Wrocław i dla nas wszystkich. A pod kątem naszym i Śląska Wrocław tu chyba dzisiaj po prostu nikt nie dojechał. Kibice też dojechali dopiero gdzieś na sześćdziesiątą minutę, także ciężko to w ogóle dzisiaj cokolwiek powiedzieć. A tutaj czekamy z polecenia wąskiego kanału od Wąsa. Jesteśmy w knajpie, podobno najlepszej w Mielcu. Nie wiem, czy kojarzycie tego pana, który tam jest. Podobno jest znany z Europa da się lubić. To jest Kevin i to jest kuchnia Kevina. Także zobaczymy, czy to jedzenie rzeczywiście trafi do grupy mistrzowskiej, czy do grupy spadkowej, <laughs> jak mawia Wąsek. dziewiętnasta zero osiem, a niektórzy zamówili English breakfast. To chyba najpóźniej wydane śniadanie o tej po... w tej restauracji.
Czy to właśnie przyszło moje angielskie śniadanie o godzinie dziewiętnastej?
Dokładnie tak.
No nie tak? No trzeba
I to nie jest żart na potrzebę chwili. On naprawdę zamówił śniadanie o dziewiętnastej.
Tak jest, zamówiłem, nie widzę w tym nic dziwnego. Jestem troszkę... To są emocje. Zapytałeś, Paweł, na samym końcu, czy ocenimy kuchnię Kevina w grupie spadkowej, czy w grupie mistrzowskiej.
Two hours later.
I zdecydowanie oceniam um, tą restaurację na grupę mistrzowską. O, teraz chyba jak... Nie, też nie. Nie, nie nagrywa się.
Nagrywa się.
A, faktycznie.
O, witamy widzowie.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
zero pięćdziesiąt trzy, czyli już w niedzielę meldujemy się z powrotem we Wrocławiu. Na tarczy porażka, ale będąc kibicem Śląska można się już do tego przyzwyczaić. Można powiedzieć, że dzień jak co dzień, porażka jest wpisana bycie kibicem Śląska.
Partnerem Śląsknetu jest ProLiga Wrocław, rozgrywki piłki nożnej sześcioosobowej.